Uszanowanko wszystkim. Znów mamy 4 ekstra linie. Do tego zdrapka za piątkę Moc Szczęścia. Pierwsza, którą drapałem, niestety była pusta, więc tam może lepiej tutaj pójdzie. Sprawdzimy. No i 3 razy money, każdy jest po złotówce. <clears throat> 48 zł w sumie. Bierzemy się za drapanie, bo jest co drapać, jak widać. Zaczniemy od tych za złotówkę. Paczka jest ta sama. Zacznijmy od tego najwyższego. Zaczynamy od złotówki. 5 koła. 100 złotych. Może złotówka będzie. A może 5000. Nic nie ma. Jakie mamy ekstra linie przygotowane? Ekstra linie są tak. Dwie dziewiętnastki. 3 i 23. Jak widać, są z dwóch paczek. Zacznijmy może od jednej dziewiętnastki, bo są dwie. Linii nie ma jeszcze. Lody serce. O, serce tu jest dwa razy i dwa razy robi to, że zostaje tylko motyl. Tu zostają kości. Pierwsza linia, gdzie zostały kości póki co. Tu została moneta, która jest już drugi raz. Drapiemy dalej. Sprawdzamy, może się uda ułożyć linię. Wiatrak, łódź. Jest łódź, ale tu jest w tym samym rzędzie, w którym jest moneta, której nie będzie. Klucz, piłka. Tutaj zostaje parasol. Jedyny chyba w całej <clears throat> zdrapce. Klucz, piłka. Klapki były wcześniej. Piłka. Zostaje tęcza po raz drugi. Klucz, piłka. No to będzie w takim razie słoń, jednym z tych dwóch, bo nie da linii. No to słoń będzie na końcu.
Chciałbym parasol, ale będzie słoń. No, nawet nie słoń, tylko okulary. Co dadzą okulary? Okulary też nie dadzą linii. A nie, słoń dałby jedną linię. To nic dziwnego, że to nie słoń, tylko okulary. Tak więc czego brakuje? Motyl, tęcza. Tęczy nie widać, motyla nie widać. Moneta, słoń. Monety nie widać, słonia nie widać. Kości nie widać. Parasol nie ma. Wygląda na to, że jest pusto. Tak jest. Bierzemy kolejne money, tym razem może z takim niskim, niższym numerem. Numer 40. Zaczynamy od 5000. Schodzimy na złotówkę. 5000. Złotówka. 4 złote i 4 złote. Ach, coś z tym money to słabo idzie. Ekstra linie. Weźmy 23. Linii jeszcze nie ma. Cytryna, motyl. Jest cytryna. Tu jest aż dwa razy. No ale póki co niewiele to daje, bo nie ma linii. Jedziemy dalej. Łódź, klucz. Zostaje dzwon drugi raz. Albo trzeci nawet. Już po raz kolejny dzwon. No to jedziemy następne. Rower i arbuz. Rower tam gdzieś na dole był, ale który chyba nie daje linii. No, po raz kolejny dzwon. Biedronka po raz pierwszy, ale będzie też drugi na dole chyba z tym rowerem. Rower, arbuz. Znowu dzwon.
Balony. Pierwszy raz? Nie. Czyli balonu też nie będzie. Ajajaj. Serce po raz drugi. Biedronka po raz drugi. Czyli nie będzie nic tutaj. Tu nic nie będzie. Tu nic nie będzie. Piłka może być. Popcorn. Piłki nie będzie, bo <clears throat> dałaby linię chyba. Popcorn. I więcej nie widać. Kości. Kości chyba w tej zdrapce nie dadzą linii. No tak, czyli nie ma linii, na to wychodzi. Biedronka, serce. Serca nie widać, biedronka nie ma. Dzwon, balony. Nie widzę ani jednego, ani drugiego. Piłka chyba... Nie, piłka nie była sprawdzana. Piłki, ale nie ma jej. Serce, dzwon, balony, biedronka, słońce. Nie ma. Czyli pusto. No niestety pusto. Bierzemy kolejne many. Może tutaj coś będzie. Chociaż złotówka. 12 złotych. 12 złotych. 2 złote. 1 złoty. 24. No i oby było 12. 25 tysięcy. Czyli nic nie ma. Staje numer 3 i 19. No to jak było wcześniej 19, to niech będzie kolejne 19. Linii jeszcze nie ma. Okulary cytryna. Są okulary, tu jest cytryna i zostaje diament. Diament jako jedyny symbol w tej linii. Póki co jedyna linia, gdzie zostaje diament. Okulary i cytryna. No dobra, jedziemy dalej. Kwiat i dzwon. Popcorn zostaje.
No i więcej nie widać. No to cztery ostatnie zostały symbole do zdrapania. Lody łódź. A zaraz, zaraz, przecież tutaj dzwon jest. Ale przegapiłem. To dwa pod sobą. No to kolejna linia, gdzie zostaje diament. Dwie linie z biedronką. Więc słabo. Lody łódź. Kolejny raz diament. Księżyc. Po raz pierwszy. Tutaj diament jest. Nie księżyc, tylko łódź. O. Tu zostaje moneta. A tu zostaje księżyc i popcorn. Księżyc jest póki co w jednej linii, a popcorn jest w jednej. Oby było coś z tego. A tu będą pewnie balony. A rower póki co. Jest tu rower? Nie ma. No to co, balony, klapki? Serce. Serce chyba nie da linii. A, klapki by dały, więc ich nie ma. No i tyle. No i wychodzi na to, że nie ma jednak linii. Moneta, księżyc, popcorn. Monety nie widać, księżyca nie widać, popcorn nie widać. Diament, biedronka, balony. <clears throat> Diament nie widać, biedronka nie widać, balony. Balony są. No ale tak czy siak nie ma tutaj linii. Księżyc, moneta, diament były sprawdzane. Klapki. Klapki nie dają linii. Popcorn był sprawdzany, tak więc wygląda na to, że pusto. Tak jest. Niestety trzecie linie puste. Moc szczęścia. Druga moc szczęścia, którą drapię. Może będzie wygrana. Numer 44 z paczki. Sprawdzamy, co tu się kryje. 08.
03. Muszę pod innym kątem to drapać. 28, 14 i 34. No to jedziemy do drugą linię. 04, 23, 02, 22 i 09. No niestety pusto. Czyli trzeba liczyć na to, że w tych ekstraliniach coś będzie. Ekstralinie z numerem 3 z tej paczki. Wcześniej drapaliśmy ekstralinię, gdzie było 30 zł, to było numer 2, ale były z innej paczki. Tak więc sprawdzamy. Klucz serce. Zostają okulary po raz drugi. No i póki co jeszcze nie ma takiego chyba, takiej linii, która byłaby możliwa. Słońce i słoń. Tu znowu okulary. Moneta po raz drugi. Okulary. Tutaj trzy symbole jeszcze. Rower jest raz. Jedyny rower w całej zdrapce. Z tego co widzę, tak pobieżnie okiem rzucając. Cytryna, <clears throat> kości. Klapki zostają. Cytryna i kości. Jeszcze tu jest cytryna. No to drapiemy dwa ostatnie. Lody. Lody dają to, że tutaj klapki zostają, tak jak tu. No i tutaj znowu klapki zostają. No to rower, oby był rower. Piłka.
Tak więc wychodzi na to, że kolejny pustak. Niestety. Klapki, okulary, łódź. Klapki. Nie widzę. Okulary. Nie widzę. Łódź. Nie widzę. Moneta. Też nie widzę. Rower. Nie ma. No to pusto. Cóż zrobić? Niestety, same pustaki tym razem. Tym razem same pustaki. Nie udało się. W każdym razie zachęcam do subskrybowania kanału. Powodzenia Wam w drapaniu. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.